Dzień dobry, dzień dobry. To będzie dobry lot. <laughs> Asy przestworza za chwilę wzbiją się w górę. <laughs> Co, zdziwieni pewnie myśleliście, że biały nagrywa, a biały stoi z boku.
Asy z przestworza.
To co, zaczynamy?
No, tam moja tak możesz powiedzieć. Tam by doleciało, tam, bo jezioro.
Jesteśmy 18 km od gołębnika. Nie wiem, czy zdążymy wrócić, <laughs> zanim one dolecą. Okaże się.
No i tu zawsze jest ciężko odejść, bo tam mamy jeziora i muszę przebić się dookoła, niestety. Takie uroki lotowania na Mazurach. Rura za samochodem.
Taką brudną szybę.
No jak mówiłem, lasy, łąki, jeziora. Także lekko nie jest. No i pokazały się pierwsze trzy, ale nie obierały łatwiejszej drogi, szły na ukos pod wiatr. Do wody. Magnes. No i jest cała elita. To już przewiało. Wiatr zrobił swoje, w bok wieje, także tego się spodziewałem. Ale także Wszystko w jak najlepszym porządku, tak jak powinno być. Gołębnik do rozbiórki. Przebudowa niżej, brudno na działce. Chodź, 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 chodź. No i to jest to. Z treningu zamiast do gołębnika działeczka. Ale też jest trochę mojej winy w tym, bo przed lotami nawet sypię żarcie na działkę i gryt. Ze względu na to, że później wracają z lotu, jak niektórym ciężej, to wiedzą, że można szukać czegoś na polu i myślę, że są mniejsze straty. Jakbym miał ze 100 sztuk, do kabiny, to bym się nie przejmował o stratę, a tak to jest 20, to szkoda. Także 18 km w linii prostej, jeszcze mało. Cóż, jutro 50. Jutro albo pojutrze. Zobaczymy, jak to będzie. Także na dzisiaj to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Do następnego.